Dzień dobry, zapraszamy serdecznie do Muzeum Geologicznego Uniwersytetu Wrocławskiego na najbliższą Noc Muzeów, już 18 maja. Będą tutaj zarówno warsztaty dla dzieci, będzie sobie można zrobić fantastyczne kopie prawdziwych skamieniałości, a potem odszukać te skamieniałości na naszej wystawie. Oczywiście w muzeum będą przewodnicy, którzy opowiedzą, co tu widać. Mamy skamieniałości zarówno dinozaurów, jak i morskich bezkręgowców. Mamy próbki skalne z Sudetów, mamy próbki, które można znaleźć samemu na Ślęży. Opowiemy, czym jest Ślęża, jak powstała, jak też powstały inne nasze góry. Serdecznie zapraszamy oczywiście nie tylko w czasie Nocy Muzeów, no bo wtedy wiadomo, jest tłoczno, a można nas odwiedzić w każdy dzień. Jesteśmy czynni od poniedziałku do soboty. Można zamówić u nas indywidualne warsztaty rodzinne, jak też mamy ofertę dla grup zorganizowanych. Mam nadzieję, że się widzimy.